Cześć wszystkim, z tej strony Aleksandra. Red Lipstick Monster wypuściła najnowszą kolekcję kosmetyków razem z Bell i chyba wszyscy jesteśmy jej ciekawi, także zapraszam Was do oglądania testu. To, co dla mnie było zaskoczeniem dzisiaj, to to, że mimo że premiera, kiedy to nagrywam, miała miejsce już dwa dni temu, to nadal te kosmetyki w wielu Biedronkach nie są dostępne i nie było ich ani w takiej, która jest najbliżej mnie. Pojechałam potem do innej dzielnicy, tam też nie było. Później przypomniałam sobie, że przy okazji swojej pierwszej premiery kosmetyków R L M osobiście pojechała je zobaczyć do Biedronki, która znajduje się w elektrowni Powiśle. Więc pojechałam aż tam i rzeczywiście akurat na Powiślu udało mi się te kosmetyki zdobyć. Były wszystkie bez wyjątku, także dzisiaj będę je testować dla Was. Żebyście wiedzieli, czego się spodziewać, to pokażę Wam teraz, co wybrałam do tego testu. I tak jak zwykle wybieram po jednym kolorze z każdej kategorii, to tutaj po raz pierwszy mamy wyjątek, bo nie mogłam się zdecydować, kusiło mnie więcej kolorów. Także jeżeli chodzi o cienie płynne, to dzisiaj wykorzystam dwa. I tutaj mam odcień Aurora oraz Solar. I tak samo w błyszczykach też jakoś nie mogłam podjąć decyzji, bo bardzo mnie kusił ten Fiery i on mi się wydaje taki najbardziej uniwersalny na co dzień, ale jednocześnie jednak dający więcej koloru. No ale z drugiej strony byłam też ciekawa tego Stormy przez to, że on jest taki szarawy i podobno ochładzający. Także właśnie wybrałam ostatecznie dwa kolory, bo decyzja była dla mnie zbyt trudna. Z kosmetyków do ust przetestuję jeszcze olejek. Tutaj wybrałam akurat jeden kolor, czyli Jammy, ze względu na to, że on jest najciemniejszy, mnie jesienią i zimą bardzo ciągnie do takich ciemnych, mocniej nasyconych kolorów. Sprawdzę też, jak pracuje się kredką i tutaj wybrałam kolor Moonlight, też jakoś po prostu z tych, które były dostępne, był dla mnie najbardziej ciekawy. Oczywiście przetestuję też to, co w pierwszej kolekcji było niemałym hitem, czyli róż i rozświetlacz. Tutaj akurat mamy tym razem zmienioną kolorystykę, co bardzo mnie cieszy, bo z jednej strony po prostu są to kolory trochę bardziej odpowiadające obecnemu sezonowi, a po drugie też to, co mnie cieszy, to, że w rozświetlaczu została dodana ta przedziałka, bo w poprzednim moim egzemplarzu z poprzedniej kolekcji po prostu miałam nieproporcjonalną ilość jednego koloru do drugiego. Przy okazji nowych kolekcji, a zwłaszcza takich, które budzą największą ciekawość i też tych mocniej związanych z polskim podwórkiem, oprócz wyboru kosmetyków do testu, pamiętam też zawsze o Was, więc mam dla jednej lub jednego z Was róż i rozświetlacz. I te kosmetyki wybrałam ze względu na to, że wydają mi się po pierwsze bardzo intrygujące, po drugie dosyć uniwersalne i ze względu na to, że w poprzedniej kolekcji one się właśnie cieszyły dużym zainteresowaniem, to mam takie wrażenie, że w tej kolekcji może być podobnie, także jedna osoba z Was będzie miała możliwość te dwa kosmetyki wygrać, ale o tym później. Mówiąc o samych opakowaniach, to z jednej strony one są takie bardzo proste i odpowiadające cenie. Super, że w tej kolekcji został postawiony nacisk na niską cenę i to jest kontynuowane, bo cena tych kosmetyków nie przekracza trzydziestu siedmiu złotych, także to jest na duży plus. Oprócz tego podoba mi się też to, że nakrętki są w różnych kolorach, to jakoś tak trochę też urozmaica tutaj i przykuwa uwagę. No i sam napis właśnie taki pod jednym kątem srebrny, a kiedy odbija światło holograficzny, też jest fajnym akcentem i takim jednocześnie minimalistycznym, ale też właśnie przykuwającym uwagę. Jeśli chodzi natomiast o te opakowania, to tutaj bardzo mi się podoba to, że został zastosowany ten przezroczysty plastik i znowu to, że ta klapka, ta górna część jest w kolorze, a pod spodem mamy przezroczystą warstwę, to fajnie nawiązuje do tamtych opakowań. Tutaj jedynie ja bym się pozbyła tego białego kartonika, który jest pod spodem. Według mnie to fajniej by wyglądało, gdyby też było takie przezroczyste. No ale to już jest totalnie indywidualna preferencja. Zaczniemy ten test od różu i tutaj możecie zobaczyć jego kolorystykę. Jeden z nich jest bardzo wściekło różowy, a drugi jest wręcz prawie brązowy. Ja szczerze muszę Wam powiedzieć, że na początku, kiedy zobaczyłam przebitki u Ewy, ale jeszcze nie usłyszałam, kiedy mówi o tych kosmetykach, to byłam przekonana, że tym razem zdecydowała się na inny kosmetyk i że właśnie z jednej strony będzie róż, a z drugiej strony będzie bronzer. Brąz wydawał się taki jeszcze cieplejszy i mocniej nasycony, także myślałam, że to będzie taki ocieplający bronzer, no ale z drugiej strony właśnie jakoś mi to do Ewy nie pasowało, bo ona jednak używa zwykle chłodnego bronzera. Także jednak, jak się okazuje, obydwa to są róże. Pokażę Wam jeszcze tylko na szybko porównanie do tego z pierwszej kolekcji. W zeszłym roku, kiedy wyszła ta kolekcja, wydawało mi się, że już to jest bardzo krzykliwe, a teraz porównajcie sobie róże z obydwu tych słoiczków. Nasycenie tutaj gigantycznie się różni, także przy tym to teraz to wypada dosyć blado. Konsystencja tego produktu jest bardzo musowa, dosłownie identycznie jak w tym pierwszym, jeżeli go mieliście, to wiecie, z czym będziecie mieli do czynienia. A tak przedstawiają się słocze obydwu kolorów. Byłam jeszcze ciekawa, jaki kolor nam wyjdzie po złączeniu obydwu tych kolorów, bo bardzo lubiłam to robić z tym zeszłorocznym. I tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda ten kolor, to jest ten najniżej i muszę przyznać, że wygląda bardzo pięknie. Chyba nawet połączenie właśnie tych dwóch kolorów podoba mi się zdecydowanie bardziej od i jednego, i drugiego tego różu, ale mimo to nałożę je na razie osobno, jeden na jeden policzek, drugi na drugi i zobaczymy, co lepiej się prezentuje na twarzy. Po tej stronie daję sobie ten herbaciany i rozklepię go palcem. Uważam, że to jest najlepsza metoda do tego różu, żeby też po prostu nie zjeść za dużo pigmentu. Dzięki tej musowej konsystencji on się rozprowadza po prostu w trzech ruchach, także praca z tym to jest mega przyjemność. I jeżeli chodzi o sam odcień, to on na moim policzku wypada delikatnie fioletowo. Podoba mi się ten kolor, ale uważam, że jest dosyć nietypowy i jest takim bardzo intrygującym wyborem, jeśli chodzi o kolor różu. Po tej stronie z kolei wiedzie ten wściekły i jestem bardzo ciekawa, jak on będzie wybijał, bo dla mnie właśnie już tamten różowy był mocny, także zobaczmy, jak tutaj.
On by się idealnie wpisał w te trendy, kiedy Barbie była totalnie na topie, bo to jest idealnie Barbie kolor. Ja dodam sobie jeszcze po jednej i po drugiej stronie więcej, bo lubię po prostu, jak jest intensywniejszy efekt. No dobra, teraz już odrobinę przesadziłam z obydwu stron, ale chciałam zobaczyć, na ile ten kolor da się dobudować i właśnie w jaki sposób one wybijają, kiedy jest ich więcej na skórze. Po tej stronie ewidentnie właśnie to jest taki bardziej fioletowy podton, ale jednocześnie dla mnie ta strona wygląda dużo bardziej naturalnie. Ta z kolei wygląda już trochę gorączkowo i też bardzo letnio. Dla mnie to jest kwintesencja letniego koloru różu. Także tutaj właśnie taki mały znak zapytania do tej strony, ale to, co ja będę robić w przyszłości, to po prostu mieszać obydwa te kolory ze sobą i taki kolor będzie idealny teraz na ten okres, albo właśnie będę po prostu bardziej korzystała z tego odcienia. Klasycznie musi jeszcze wjechać róż na nos, także teraz dam sobie ten herbaciany tutaj tak przez środek. Sprawdzę teraz jeszcze ten olejek, bo przez to, że mam trzy produkty do przetestowania do ust, to nie będę w stanie na sam koniec nałożyć wszystkich, no chyba że jeden po drugim, ale teraz po prostu na czas trwania makijażu oka pomyślałam, żeby skorzystać z tego olejku i jestem go ciekawa. Ja osobiście nie używam olejków, używam błyszczyków i to jest moje uzależnienie, także jestem ciekawa tutaj zarówno konsystencji i takich wrażeń na ustach. Jeśli chodzi o sam ten kosmetyk, to on w ogóle pachnie i ma taki zapach lekko ciasteczkowy. Produktu tutaj nakłada się dosyć mało, nie wystarczyło mi to na aplikację na całe usta, także muszę zanurzyć jeszcze raz. Ale jeżeli chodzi o sam aplikator, to on jest ciekawy, bo jest tak mocno ścięty i tutaj ta ścięta przestrzeń jest bardzo przyjemna do tego, żeby nakładać na usta, no bo jest cała pokryta tym takim meszkiem. Teraz tak na siebie patrzę w lusterku i to jest bardzo dziwny efekt, taki dla mnie nietypowy, bo jakoś po pierwsze myślałam, że skoro to olejek, to że efekt będzie taki troszkę bardziej tłusty, jeśli chodzi o takie wrażenie na ustach, a zupełnie tak nie jest, więc to na plus. Podoba mi się bardzo to, że usta są równomiernie pokryte kolorem i ten kolor dla mnie to jest takie idealne podkreślenie ust. On dla mnie działa trochę jak tint, że barwi Wam usta i wcześniej miałam dużo bledsze niż teraz, ale jednocześnie to trochę wygląda i imituje to, jakbym miała takie usta, a pokryłabym je tylko bezbarwnym błyszczykiem. Dodatkowo nie ma żadnego uczucia sklejenia i też nic się nie wylewa poza kontury, także muszę Wam przyznać, że tutaj mam bardzo pozytywne zaskoczenie tym kosmetykiem i w takim dziennym makijażu moim zdaniem to będzie świetny wybór. Teraz przejdę do cieni w płynie. W filmie, w którym Ewa pokazuje swoją kolekcję, ona sama ma na powiekach ten kolor, czyli Solar, co przywodzi mi na myśl Solara i Białasa z S B M-u, ale okej. I jego sobie dam na jedną całą powiekę, żeby zobaczyć, jak to się zachowuje, a później przejdziemy do tego drugiego koloru. Zbliżyłam Was nieco do siebie, żebyście mogli lepiej to zobaczyć. Samo opakowanie chodzi bardzo ciężko, naprawdę musiałam tak użyć siły, żeby je otworzyć i też trzeba użyć sporo siły, żeby je zamknąć, ale to akurat dobrze wróży, bo przynajmniej produkt w środku nie będzie zastygał. Ewa w swoim filmie mówiła, że ona daje to bezpośrednio z aplikatora, także ja zrobię tak samo.
O wow, to świeci dużo mocniej, niż bym się spodziewała. I w ogóle już na takim małym obszarze na powiece widać, jakie to jest duochromowe. Jakoś tak w opakowaniu to wygląda w sumie głównie różowo, ale teraz widzę, jak pod jednym kątem to jest różowe, a pod drugim jest takie złocisto, lekko nawet zielonkawe. Dla mnie najgorsze jest to, że kamera nie jest w stanie w żaden sposób oddać tego, jak to błyszczy. I nawet nie mówię tutaj o swoim własnym nagraniu, ale właśnie Ewa miała ten odcień u siebie na powiece. No i widać było, że okej, powieki jej tam dosyć mocno błyszczą, ale zupełnie nie było widać tego, jaki to daje efekt, gdzie wiecie, Ewa ma ponad dekadę doświadczenia, dopracowane ustawienia, najdroższe lampy, najdroższe obiektywy i właśnie po prostu też dopracowane wszystko to, jak ona chce pokazać, wszystko jest ustawione na tip-top i nawet u niej ten efekt nie jest taki, jak tutaj u mnie na żywo, więc szkoda, że po prostu nie da się tego pokazać widzom w taki idealny sposób, bo ja bym Wam mega chciała pokazać, jak to błyszczy. To jest tak niesamowite, że aż mam ochotę pociągnąć to teraz tutaj bardziej i zdecydowanie wyżej, niż bym to zrobiła normalnie. Raczej zrobiłabym to tylko na powiece ruchomej, ale teraz przeciągnę sobie jeszcze wyżej, żeby dać temu cieniowi więcej możliwości załamania światła. Jeżeli chcecie delikatnie rozmiękczyć granice, to można sobie też wziąć puchaty pędzel i tutaj sobie to delikatnie rozpracować. Ja tak zrobię z samą tą górną granicą, bo tutaj to odcięcie w wewnętrznym kąciku mi się bardzo podoba, ale właśnie tutaj sobie to delikatnie tak rozdmucham. Jak dla mnie to po pierwsze jest produkt samograj, bo można tylko to nałożyć na powiekę i nic więcej nie potrzeba, ale po drugie to będzie fajny cień do robienia cut crease i właśnie przez to, że po pierwsze możecie to zrobić samoistnie tym pędzelkiem, a po drugie jest też po prostu możliwość tego nałożenia w jakiś inny sposób i możecie sobie najpierw odciąć cut crease korektorem, tak jak się robi standardowo, i potem na to nałożyć ten błysk i efekt będzie ekstra. Teraz przejdę do cienia Aurora, bo mam wrażenie, że on akurat u Ewy został dosyć słabo pokazany, jakoś nie skupiła się na nim zbyt mocno i nie dało się zobaczyć tam efektu, także położę go sobie teraz na tą powiekę. Kolor Aurora nie robi na mnie wrażenia. Jakoś tak po prostu kolorystyka nie za bardzo mi się podoba. Też wydaje mi się, że jednak efekt tego odbicia światła jest dużo subtelniejszy w nim. To jest taki delikatnie fioletowo-lawendowy kolor i jego drobiny są niebieskie z takim odbiciem na głównie niebiesko, delikatnie zielonkawo, ale jakoś właśnie ani jego kolorystyka mnie nie urzeka, ani efekt, jaki on daje. Wydaje mi się, że to będzie kolor raczej do takich niedużych akcentów, kiedy na przykład robicie makijaż w jakiejś takiej morskiej kolorystyce albo właśnie takiej typowo fioletowej, no to wtedy może jako jakiś taki mniejszy akcent w wewnętrzny kącik będzie spoko, ale tak dany na całą powiekę nie wygląda tak ładnie i właśnie jego odbicie światła jest znacznie mniejsze niż przy tym i to zarówno kiedy patrzę tutaj do światła, które jest po prostu białym światłem i tutaj, gdzie mam światło kolorowe, gdzie efekt tego jest jeszcze bardziej podbity, tak tutaj nawet to nie robi takiego wrażenia. Teraz przejdę do kredki zero trzy Moonlight i dam sobie najpierw swatch na dłoni, bo jestem ciekawa, czy ta kredka jest zastygająca. Tutaj możecie zobaczyć kolor tej kredki i ona jest dosyć dla mnie nietypowa, bo ma taki kolor złocisto-limonkowy, jeżeli istnieje taki odcień, ale ja tak to widzę, czyli właśnie takie niby trochę ciepłe są te drobiny, ale też gdzieś dla mnie ta domieszka takiej limonkowej zieleni tutaj jest. I dodatkowo, kiedy ręka jest pod kątem, czyli kiedy właśnie ta kredka kompletnie nie łapie światła, to z kolei jest lawendowa, ale zobaczmy jak na oku. A i jeszcze a propos samej kredki, to ona nie jest wykręcana. Wiem, że dla wielu z Was to akurat może być rozczarowanie, bo ja myślałam, że może tutaj da się złapać za dupkę i przekręcić, ale nie. To jest kredka do temperowania. Dla mnie to nie jest problem, ale właśnie wiem, że wiele osób jednak preferuje kredki takie automatyczne, no a tutaj musicie mieć do niej temperówkę. I też jest bardzo, bardzo masełkowa. Jest dosłownie taka bardzo delikatna, także musicie uważać na jej konsystencję. I ja sobie ją dam w wewnętrzny kącik, ale tak przeciągnięty na dół i zrobię to po obydwu stronach. Po nałożeniu w ten sposób ona jest zauważalna, ale czegoś mi w niej szczerze mówiąc brakuje. Jakoś tak miałam wrażenie, że ona będzie bardziej odbijać światło. Może po prostu też ze względu na to, że akurat teraz jest położona razem z tymi dwoma cieniami w płynie, gdzie jednak one bardziej odbijają światło, szczególnie po tej stronie to widać, to tutaj efekt odbicia już nie jest taki mocny i może on wypada tak blado po prostu przy tym mocnym odbiciu. Ale ja się spodziewałam, że ta kredka będzie bardziej taka świetlista i właśnie robiąca efekt takiego mienienia się, a ona jest taka trochę na granicy. Być może do całościowo matowego makijażu będzie wyglądała fajnie jako taki akcent, no ale właśnie przy innych blaskach po prostu ginie. Poza konkursem dodałam sobie moje charakterystyczne łezki i kropki i dodatkowo wytuszowałam rzęsy maskarą One Coat Wow od Huda Beauty, którą pokazywałam Wam w ostatnim filmie, więc teraz możemy przejść do makijażu ust. Jeszcze przy okazji sprawdzę, co z tą kredką, czy ona zastygła, czy nie. I tak, nawet przy takim mocnym tarciu ona zostaje na miejscu. Także pod względem trwałości ona na pewno dobrze Wam się utrzyma. Jeżeli któryś z kolorów, które są dostępne, Wam się spodoba, możecie śmiało się nią zainteresować. Dla mnie pozostałe dwa nie wydawały się intrygujące, no a ten ostatecznie na żywo też robi taki efekt bez szału. Olejek zmyty, usta po nim są przyjemnie mięciutkie i teraz nałożę najpierw konturówkę, a potem przejdziemy do tego najpierw tradycyjnego błyszczyka. Przy okazji powrotu moich ultimate kresek, kreski łezki, musiały też powrócić brązowe usta, wiadomo, więc użyłam mojej ulubionej konturówki z Wibo i teraz na nią nałożę błyszczyk i to będzie ten w odcieniu Fiery. On ma dość śmieszny aplikator, czyli to jest dosłownie coś takiego, że macie kształt liścia i ktoś zrobił dwa nacięcia i ta część po środku, jak macie takie trzy paski, to ona jest taka, jakby ktoś w nią tak uderzył i ona by się tak wybrzuszyła. Więc patrząc z kolei nie z perspektywy liścia tak, tylko o tak, czyli wy go widzicie tak, to Jest jedna część i jedna część taka normalna, a ta pośrodku jest uderzona, więc ona jest taka wybrzuszona. I w to miejsce wybrzuszenia z kolei wchodzi produkt. Świetnie to wytłumaczyłam. I to pachnie dokładnie tak samo jak ten olejek, czyli znowu takimi ciasteczkami typu pieguski. Tutaj znów ta sama historia, czyli ja po prostu lubię więcej produktu na ustach, także moim zdaniem jedno zanurzenie jest niewystarczające, bo ono mi pokryło tylko dolną wargę. Kolor tego błyszczyka jest przepiękny. Mega mi się podoba to, jaki uzyskałam efekt. Wiadomo, mogłabym też użyć jaśniejszej konturówki i może to lepiej Wam by zobrazowało kolor, ale z drugiej strony ja i tak zostawiłam usta na środku kompletnie gołe. Konturówkę miałam poprowadzoną trochę grubiej niż sam kontur, no ale na środku nie było nic, więc tutaj widać też, jak ona dobrze pokrywa kolorem, ale właśnie z tą brązową konturówką, taką czekoladową, dla mnie to tworzy przepiękny efekt. Mega jesienny, mega też świąteczny, to będzie takie kombo idealne na Boże Narodzenie. I potem w sumie na cały karnawał też, także to jest mega uniwersalna rzecz, mimo że dosyć mocna. Tafla tego błysku się zgadza, ilość drobin się zgadza, bo to błyszczy naprawdę bardzo mocno. Kolor samych tych drobin to właśnie głównie takie intensywnie różowe i bardzo mi się podoba to odbicie światła na różowo. No, muszę przyznać, że to jest chyba mój faworyt. I aż żal to zmywać, no ale przydałoby się jeszcze przetestować ten drugi kolor. Teraz na całe usta nałożyłam z kolei konturówkę ze Stars from the Stars, bo jestem bardzo ciekawa tego efektu ochłodzenia, więc właśnie nałożyłam po pierwsze coś cieplejszego, a po drugie specjalnie pokryłam całe usta, bo tym razem właśnie nie chodzi mi o zobaczenie efektu na gołych, a o to, żeby zobaczyć, czy to tak poszarza w ładny sposób, czy niekoniecznie. I to jest ten kolor zero cztery Stormy, także zobaczmy. No i tak, on ewidentnie ochładza makijaż ust, ale właśnie jednocześnie go po prostu poszarza. Więc sam efekt ochłodzenia jest spoko, a efekt poszarzenia dla mnie to już jest balansowanie na granicy. Jestem w stanie się założyć, że dla części osób to już będzie właśnie zbyt szary efekt. Chociaż dla mnie to jest do zastosowania, ale no raczej nie używałabym tego na co dzień. Szczególnie, że też przez ten kolor tutaj te drobiny wybijają dużo bardziej. I tak jak w tym poprzednim błyszczyku drobiny były głównie różowe, czyli jednak trochę tak bardziej sprzyjające makijażowi, tak tutaj one są srebrne. I te srebrne drobiny moim zdaniem są idealne dla osób, które lubią błyskotki i oprócz tego jeszcze lubią takie trochę bardziej freakowe, nietypowe makijaże. Dla osób, które na co dzień wolą wyglądać basic, totalnie się to moim zdaniem nie sprawdzi. Także w tym wypadku musicie sami sobie odpowiedzieć, czy lubicie takie trochę bardziej pojechane efekty. Mam nadzieję, że moje usta to zdzierżą, ale muszę sprawdzić jeszcze jedną rzecz, a mianowicie jestem bardzo ciekawa, jak te błyszczyki wypadną na czarnych ustach. Okej, usta mam już czarne i w ogóle super to pasuje z tymi kreskami, łezkami. I teraz na połówce nałożę sobie ten szary, a na drugiej połówce czerwony.
Szary wygląda bardzo spoko, te srebrzyste drobiny tutaj tak właśnie wybijają bardziej subtelnie. Dodatkowo jest dodane trochę blasku i moim zdaniem taki efekt na całych ustach wyglądałby super. Ale ten czerwony ewidentnie jest wygrywem. I tak naprawdę on wygrywa zarówno na bardziej neutralnej konturówce, jak i nawet na tej czarnej. Tutaj właśnie te jego różowe drobiny są podbite bardzo intensywnie, także to jest zdecydowany winner tego porównania. Na koniec został nam do przetestowania jeszcze rozświetlacz. Zbliżyłam Was ponownie do siebie, żebyście też mogli lepiej to zobaczyć. Tutaj też pokażę Wam porównanie tego z pierwszej kolekcji z tym nowym, więc możecie zobaczyć, jak prezentują się kolory w opakowaniu. I jeśli chodzi o ten, to tak jak Wam mówiłam, dla mnie dziwne było to po otwarciu, że tutaj właśnie tej pomarańczowej części miałam jedną trzecią, a dwie trzecie tej różowej. No i tutaj już coś takiego nie ma szansy się powtórzyć, bo mamy dwie osobne wypraski. I mimo tego, że tutaj w opakowaniu jeden znowu wygląda na różowy, a drugi na pomarańczowy, tak jak w tym poprzednim, to Ewa mówiła, że ten poniżej ma delikatnie niebieskie drobiny na skórze. I o ile one dobrze wybijają tutaj na palcu, to jakoś nie za bardzo się to transferuje z palca na skórę, co jest trochę dziwne. Więc może w ten sposób spróbuję Wam pokazać te kolory. I ten jeden rzeczywiście ma takie chłodniejsze drobiny, chociaż moim zdaniem bardziej niż niebieskie, to one raczej są fioletowe. I ja ten wyżej nałożę na stronę z herbacianym różem, a ten poniżej, który teoretycznie ma być delikatnie niebieski, nałożę tutaj, bo wydaje mi się, że z tym różem intensywnie różowym lepiej się połączy. Na pędzel transferuje się bez problemu. Ten różowy wygląda bardzo ładnie i moim zdaniem jest to, przynajmniej po tej stronie, lepszy rozświetlacz niż ten, który był w pierwszej kolekcji, bo jest trochę bardziej taflowy. To zależy oczywiście od tego, co lubicie. Jeżeli lubicie drobinowe, to tamten Wam sprawdziłby się idealnie. Dla mnie on był taki, że były dni, kiedy uwielbiałam go używać i takie, kiedy jakoś tak trochę jednak z niego rezygnowałam, przez to, że on dawał dużo drobin. A tutaj bardziej mamy efekt taki taflowy. Ale nie ukrywam, że tego niebieskiego jestem trochę bardziej ciekawa, także zobaczmy. No i jednak na samej skórze te drobiny zdecydowanie bardziej wypadają niebiesko niż fioletowo. Możemy teraz przejść do szybkiego podsumowania wszystkich kosmetyków oraz do rozdania. Klasycznie zacznę od rzeczy, które najmniej z kolekcji mi się spodobały, żeby móc przejść do pozytywnych akcentów. Zdecydowanie największym niewypałem tego testu jest ten cień w płynie w kolorze Aurora. Dla mnie to jest nieporozumienie, on ginie na powiece i ani nie odbija mocno światła, ani jego kolor nie jest jakiś wybijający. Tak naprawdę to jest taki kosmetyk, który daje Wam jakieś takie trzydzieści procent efektu, którego moglibyście oczekiwać. Bo on ani nie jest ładnie lawendowy, ani nie jest ładnie niebieski, ani właśnie nie odbija światła tak mocno. Tak naprawdę Jest takim trochę kosmetykiem widmo, z lekkim tylko morskim poblaskiem. I oczywiście ja zdaję sobie sprawę z tego, że testuję te kosmetyki tutaj w określonych warunkach, czyli przy konkretnym rodzaju oświetlenia. Bardzo często są takie kosmetyki, które przy tym oświetleniu nie dają efektu wow, ale później, kiedy wychodzę i widzę się w zwykłym takim świetle żarówkowym, albo czasami w jakimś świetle wieczorowym, albo z kolei w słońcu, w świetle dziennym, to czasami niektóre kosmetyki, które testuję tutaj, mogą mnie zaskoczyć w innym otoczeniu. Ale ja celowo teraz, przed przejściem do podsumowania, wyszłam sobie jeszcze do innych pomieszczeń w domu, plus wyszłam na balkon, żeby móc zobaczyć właśnie, jak te wszystkie kosmetyki zachowują się w totalnie różnych oświetleniach i dać Wam tym samym jak najlepszy obraz i jak najlepszy ostateczny wynik tego testu. No i niestety cień Aurora nie robi efektu w żadnym oświetleniu. Szczególnie w tym wieczorowym, kiedy na przykład rozświetlacz widać dużo mocniej niż tutaj, tam on kompletnie też ginie, dokładnie wygląda jak tu, czyli efekt jest dla mnie dosłownie dwa na dziesięć. Drugim kosmetykiem od końca jest ten szary błyszczyk w odcieniu Stormy. Jak dla mnie raz, że trochę przywodzi na myśl takie kosmetyki sprzed piętnastu lat, a dwa, że ten jego taki poszarzały efekt też nie do końca wygląda ładnie i wydaje mi się, że dla wielu osób on będzie raczej robił wrażenie psucia makijażu niż jego podkreślenia i urozmaicenia w dobrym znaczeniu. Także te dwa kosmetyki śmiało możecie sobie odpuścić. O dziwo trzecim kosmetykiem od końca jest rozświetlacz. I to jest dla mnie mega zaskoczenie, bo do tamtego z poprzedniej kolekcji często zdarzało mi się wracać, szczególnie latem, a ten nie zrobił na mnie aż takiego efektu wow. Moim zdaniem tutaj ta strona prezentuje się lepiej i właśnie szczególnie w świetle takim żarówkowym w innych pomieszczeniach tutaj te złote drobiny wyglądają ładnie i tak podkreślająco urodę, ale o dziwo ta niebieska część, myślałam, że ona będzie taka mocniej iskrząca, że tych drobin będzie więcej, że one będą robiły jakiś taki efekt, który będzie przykuwał mocno wzrok, a tymczasem te drobinki są tak delikatnie zmielone i jest ich w sumie stosunkowo niedużo, przynajmniej tyle się transferuje na policzek, że nie ma tutaj takiego efektu jakiegoś niesamowitego przykuwania wzroku. Natomiast on już nie jest taki zły jak te dwa poprzednie i moim zdaniem to jest coś, co po pierwsze na pewno wielu osobom się sprawdzi, po drugie ja jeszcze dam mu szansę w najbliższych dniach i połączę go trochę z innymi zestawieniami, plus może z trochę bardziej lepką bazą pod spodem i może wtedy bardziej intensywnie się przyklei. Na szczęście wynik jest cztery do trzech, z czego cztery to są kosmetyki, które bardzo mi się spodobały. Róż plasuje się centralnie po środku zestawienia. Dla mnie on jest ciekawy. Po drugie jest bardzo łatwo z nim pracować, bo dosłownie w pięciu ruchach palcem on się rozblendowuje do idealnej chmurki. Po trzecie ma całkiem ciekawe zestawienie kolorystyczne. Myślę, że wiele osób będzie preferowało właśnie tą stronę, czyli tą bardziej herbacianą, ale z kolei ta różowa będzie fajnie wyglądała dana tak na wierzch właśnie tego różu. Tak samo zrobiła Ewa też w swoim filmie, że po prostu kropkę tego intensywnie różowego dała na ten herbaciany. A po drugie, tak jak Wam też pokazałam na dłoni wcześniej, można sobie właśnie na ręce wcześniej zblendować obydwa kolory i wtedy dopiero dać sobie i na policzki i pamiętajcie, że na nos też. I moim zdaniem to będzie idealne połączenie. Także to jest coś, co na pewno warto mieć w swoich zasobach kosmetycznych. No i teraz przechodzimy do podium. I tutaj na trzecim miejscu, ale to już nie był łatwy wybór, uplasowuje się ten cień Solar, Solar Białas. <laughs> Nie mogę. To mnie tak śmieszy, przepraszam. Wiem, że jak ktoś z Was nie słucha rapu, to nie będzie Wam to nawet nic mówiło, ale dla mnie po prostu jak słyszę Solar, to nie mogę, po prostu od razu jest Solar Białas. Never mind. W każdym razie, moim zdaniem ten kolor Solar jest rewelacyjny i on właśnie spełnia się w każdym oświetleniu. On wygląda przepięknie tutaj, kiedy patrzę na siebie w lustrze, on mega odbija światło. Kiedy patrzę na siebie w małym lusterku skierowana do kolorowego światła, wygląda wow, jeszcze bardziej sztos. Kiedy poszłam i zobaczyłam się w żarówkach, cudeńko, po prostu wygląda zajebiście. I dodatkowo, kiedy wyszłam na balkon, też on w świetle dziennym robi wrażenie. Także jeżeli chcecie się zainteresować którymś z tych płynnych cieni, to zdecydowanie bierzcie ten. Na drugim miejscu, i tu dla mnie mega zaskoczenie, jest ten olejek. Nie spodziewałam się, że coś takiego może zrobić na mnie aż tak duże wrażenie, ale on wygląda tak niesamowicie naturalnie, tak ładnie i podkreślająco usta, że to będzie teraz mój taki go-to po prostu everyday kosmetyk. Ostatnio mam sporo takich dni, kiedy lubię bardzo basicowy makijaż i na przykład nawet nie tuszuję rzęs, a jedynie lubię coś nałożyć na usta, więc jakaś taka subtelna konturówka i to i po prostu będzie idealny make-up. No i kosmetykiem, który skradł moje serce, jest ten drobinowy błyszczyk w odcieniu Fiery. Moim zdaniem on jest niesamowity, bardzo piękne ma te drobiny, właśnie to, że one są złoto-różowe, daje efekt takiego jakiegoś przyjemnego ocieplenia waszych ust, ale takiego, który dodaje mega uroku. Jest też taki classy i mimo tego, że właśnie jest bardzo mocno drobinowy, to w ogóle nie wygląda przaśnie, a wręcz przeciwnie, wygląda tak na bogato. Ja jestem w nim zakochana, będę badać na dniach jego trwałość, także dam Wam znać w opisie, jak się nosi w ciągu dnia. No ale kolor jest przepiękny, komfort na ustach, kiedy nałożyłam go wcześniej, też był na wysokim poziomie, także to jest coś, po co po prostu musicie biec do Biedry. Teraz możemy sobie przejść do warunków rozdania i jeśli o nie chodzi, to klasycznie do spełnienia są trzy podpunkty. Po pierwsze, zasubskrybowanie mojego kanału, po drugie, danie łapki w górę pod tym konkretnie filmem i po trzecie, napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz wymarzony kosmetyk i dlaczego. I tym razem nie mówię o fikcyjnych kosmetykach takich z waszych snów, tylko o konkretnych kosmetykach konkretnej marki. Jestem bardzo ciekawa, jakie jest wasze takie największe kosmetyczne marzenie, coś, co mega chcielibyście mieć i o czym bardzo marzycie i dlaczego to jest właśnie to. Na wasze odpowiedzi czekam do środy trzynastego listopada do godziny osiemnastej.
Także mimo że to będzie trzynasty, to dla kogoś okaże się szczęśliwy i ktoś z Was wygra róż oraz rozświetlacz. O godzinie osiemnastej w środę zamykam pulę komentarzy i wylosuję jedną osobę z Was. Tutaj nie będę wybierać, no bo ciężko wybrać, każdy z Was ma indywidualne swoje preferencje, ale weźcie udział w zabawie i jedna osoba z Was wygra te dwa kosmetyki i na pewno komuś to uprzyjemni kosmetyczne życie. Tymczasem w dzisiejszym filmie to już wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie, ściskam i do zobaczenia już za tydzień. Bye!